Skoro Eggman chce ci amputować ogonki z tyłu, to my mu...
Strasznie już być tym królem chcę. Aj, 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 aj. A to chyba nie tu.
Zbudowałem! Nie no. I ten kciuk w góry! Zabudowałem! <laughs> Nie wiem, tragedia. No.
Polska biało-czerwoni. Chyba nie. Czy ty, Sonic, bierzesz Amy za żonę?
Nie!
Um, uuu, gówno. Um, Tails? Co to ma być, co? Nie da, nie ten głos. Nie ten głos. Um, Tails? Co to ma być? Telewizor. Mm.
Czyli, że zrąbał ci się węch. Ha. Dobrze, dobrze. <laughs> Kurde! Ech. <laughs> Dobijasz mnie, wiesz? To najlepszy zapach, jaki w życiu czułem. Dobijasz mnie, wiesz? To najlepszy zapach, jaki w życiu czułem. Nie będę się kąpał. Teraz tak, teraz to mi pasuje.
Mam porąbane pomysły czasami.
Zaserwowałem mu sregatek, jak spławiać nachalne panienki. Kurde, szybciej.
O, dla kogo te kwiaty?
No, to są... to dla... E, właściwie to do wazonu. Nie, ale kłamie. Ja protestuję, nie zgadzam się! Dobrze, dalej, dalej, dalej.
No, super. Co, ale...
To ja. Aaaa! Nie spodziewałem się, że... Kurde, za szybko mówię. Nie... Spokojnie. No, kurde.
Dobra, a teraz pójdę się... Kurde! Dobra, a teraz... <laughs> To samo co ty. Nie chce mi się, wiesz... Co to za wysoki ton? Dziwnie zareagował. Brrr! Zarumieniłeś się.
Niemożliwe!
Możliwe. Siadę.
Bu. Wszędzie wtyka nos nie w swoje sprawy. Irytujące, choć czasem przydatne.
Ja. Tak, też będę... Tak, też... O Boże! Tak, też o was będę... No matko! Chodź, Shadow, dam ci buziaka.
Nie chcę.
Shadow, zamknij ich pi... Kur... To jak będzie? Bo ja już obiecałem Loli, że naprawdę im tą ścianę, co się rozwaliło. A Jezu, jeszcze raz, źle przeczytałem.
Ale cię nie zna! Gdzie to jest? Ach, tu! Mm. Jak chcesz, mogę ci... Ludzie na świecie! Jak chcesz, mogę ci pokazać, jak wygląda prawdziwa ostra jazda.
Od kiedy jest jazda? Od kiedy jest takie słowo? Ja się zapytam. Ja rozumiem jazda, ale jazda? Jak ja, no... Coraz bardziej się robię nienormalny.
Jazda!
E, e.
Dobra.
Co to było?
Skoro o taką ostrą jazdę ci chodzi, to musisz być...
<laughs>